Niegodny jestem, Panie, przyjąć się do mej duszy nie śnieg.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn.
Dziękujemy Bogu za to, że ruszamy właśnie z tego miejsca do Ostrej Bramy. Jesteśmy z różnych stron, powoli się poznamy, a teraz ten odcinek trasy chcemy przejść trochę tak trochę może radośniejszym.
Uczynić znak Krzyża Świętego i wyruszyć z Bogiem w drogę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bogu niech będą dzięki. Proszę zespół muzyczny i teraz, żegnając się z gościnnymi mieszkańcami Suwałk.
Żegnamy, machamy mocno, mocno. Żegnamy was, alleluja, żegnamy was, alleluja, żegnamy was, alleluja, żegnamy was, alleluja.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Idąc tą drogą, jeszcze raz zrozumiałem, dlaczego nam właśnie Chcesz się położyć na tej macie? Na tej macie to jest, proszę ciebie, wszystkie nawyki.
Naszej grupy prosimy, żeby jutro też szedł, bo
Było was niewiele pielgrzymki nocy. Dzisiaj już czterokrotnie przewyższa liczba z ubiegłego roku. W ubiegłym roku ci, którzy byli, słyszeli, że Kościół w Krasnopolu nosi nazwę Przemienienia Pańskiego.
Alleluja! Maciej, podtrzymaj, nie ma sprawy.
Dziękuję bardzo.
Matki Bożej Sejneńskiej. Chcemy polecić jej nasze sprawy, nasze intencje, nasze prośby i pragnienia.
Zapytałem raz Jezusa, czy nienawiść sens ma? Dorskocznica odkazała dola krzyż. O miłości lepiej mów, nie mam czasu, bywaj zdrów, tyle jeszcze do zrobienia, muszę iść tak jak dzisiaj.
Bardzo serdecznie pielgrzymkę, młodzież, siostry. Z księdzem biskupem Wojciechem byliśmy w tej chwili w Mariańsku z panem prezydentem Landsbergisem. Mówiliśmy o tym, że pielgrzymka idzie do Ostrej Bramy. Polecam wam moją diecezję sosnowiecką, którą Ojciec Święty mi powierzył. Tak. Tak. Dlatego też te młode diecezje potrzebują waszej modlitwy. Bardzo wam polecamy, żebyście promieniowali tą radością, kiedy powrócicie do naszej ojczyzny. A żeby w naszej ojczyźnie był ład, porządek oparty na miłości Boga, na Jego prawdzie. Szczęść Boże!
Bóg zapłać serdecznie księżom biskupom za odwiedziny. Takie miłe. Bardzo miło, że o nas pamiętają. Będziemy za nich.
Jeszcze raz wołasz nas, Matko Boża z Ostrej Bramy. Jeszcze raz, wszyscy wraz, niski pokłon Ci oddamy. Jeszcze raz płonie w nas iskra, którą zapaliła miłość
Kochani moi, trzeba pożegnać po naszych strażników, prawda?
Jeszcze ich nie przywitali.
No. Powitać. Witamy was, alleluja! Witamy was, alleluja! Witamy was, alleluja!
Dobrze? Bardzo się cieszymy. Zapraszamy w przyszłym roku, żeby wspólnie z nami.
Abba Ojcze. Tak teraz zaśpiewamy Abba Ojcze, łącząc swoje ręce wzniesione w górze w czasie refrenu. Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdan i samych siebie, a Chrystus stając się bratem.